Cześć wszystkim, z tej strony Autokomis Osowa. Dzisiaj sprzedamy trochę inne auto, dostawcze, fajne, małe Ford Courier 1.5 diesel, 75 koni, auto z 23 roku, przebieg 25 tysięcy kilometrów. Auto jak nowe, bardzo ładne, serwisowane do końca, ostatni serwis na 20 tysięcy. Posiada parktroniki z tyłu. Jest ładny, nie ma wgniotki, nie ma ryski, nie ma nic. Po prostu jest takie, jakby nowe wyjechało. Jest świeżo sprowadzone z Niemiec. Tapicereczka ładna, wszystko ładniutkie. Kamera cofania, klimatyzacja. Tutaj duży wyświetlacz. Ściszymy tutaj te radyjko. Mamy kamerkę. Mówię, klimatyzację. Parktroniki z tyłu, start, stop. Kierownica ze sterowaniem radia, automatyczne światła mamy, szyby elektryczne. Wszystkie książki serwisowe od A do Z, wszystko jest. Zapraszamy do Autokomisu Osowa. Możliwość pozostawienia swego autka w rozliczeniu. Auto sprzedajemy z pisemną roczną gwarancją techniczną. Zapraszam do oglądania zdjęć na naszą stronę oficjalną www.autokomisosowa.pl. Zapraszam.